Cześć, tu Artur Lipp. Przez lata pracy w branży B dwa B zrozumiałem, że fundamentem każdego sukcesu jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. Ale znalezienie go w dzisiejszym świecie to prawdziwe wyzwanie. Właśnie dlatego powstała firma Lipphouse. Naszą misją jest przede wszystkim wspieranie Cię w procesach rekrutacji. Specjalizujemy się w branżach takich jak inżynieria, finanse, sprzedaż, T S L, I T oraz H R. W ciągu lat pomagając firmom znaleźć najlepszych specjalistów, widziałem tysiące rozmów. Porozmawiajmy więc o pieniądzach. Temat, który wiele osób unika, ale negocjacje uważam jako jeden z kluczowych elementów zdobycia satysfakcjonującej oferty pracy. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przygotować się do negocjacji i jak je prowadzić. Zaczynamy. Kiedy zacząć rozmowę o pieniądzach? Czekaj na odpowiedni moment. Nigdy na początku. To fundamentalna zasada. Nigdy nie zaczynaj rozmowy kwalifikacyjnej od pytania o pensję. To sprawia, że rekruter pomyśli, że jesteś zainteresowany tylko pieniędzmi, a nie firmą czy stanowiskiem pracy. Pokaż przede wszystkim swoje zaangażowanie i wartości. Najpierw musisz przekonać rekrutera, że jesteś idealnym kandydatem na daną ofertę pracy. Zatem zbuduj wartość swojej kandydatury poprzez prezentację swoje i umiejętności, jak i doświadczenie. Zazwyczaj to rekruter inicjuje temat. Pytania i oczekiwania finansowe pojawiają się najczęściej, myślę, że na dwóch etapach. Jednym to jest proces rekrutacji, natomiast po pierwszej rozmowie telefonicznej raczej się tego bym nie spodziewał. Natomiast już na kolejnym spotkaniu face to face, gdy rekruter jest Tobą naprawdę zainteresowany, wtedy padnie to sformułowanie. To jest właśnie ten moment. Jak się przygotować? Hmm. Uważam, że dogłębne badanie rynku to podstawa. Sprawdź, ile zarabiają inni. Zanim podasz jakąkolwiek kwotę, musisz wiedzieć, ile tak naprawdę jest warte Twoje doświadczenie, umiejętności na obecnym rynku pracy.
Sprawdzaj zatem portale takie jak pracuj kropka p l, No Full Jobs. Weź pod uwagę kluczowe czynniki Twojego doświadczenia, w zależności od tego, czy jesteś juniorem czy seniorem, w zależności od lokalizacji, czy mieszkasz w Warszawie. Tutaj te stawki będą zdecydowanie wyższe niż w pozostałych miastach. Ważna jest również wielkość i rodzaj firmy, czy to jest startup, czy to jest korporacja, a także zakres obowiązków na konkretnym stanowisku. Wszystko wpływa zdecydowanie na wysokość wynagrodzenia. Nie porównuj się z kimś, kto ma dziesięć lat doświadczenia lub pracuje w innej branży. To zdecydowanie nie są argumenty, które mogą przewyższać na Twoją korzyść. Jak podać swoje oczekiwania? Mów przede wszystkim widełkami, nie jedną kwotą. Podawaj widełki, nie punkty. Nigdy nie podawaj jednej konkretnej kwoty jako swojego oczekiwania. Zawsze operuj przedziałem, na przykład moje oczekiwania finansowe mieszczą się w przedziale od X do Y brutto. To daje Ci przede wszystkim przestrzeń do negocjacji i pokazuje Twoją elastyczność. Dolna granica widełek powinna być kwotą, którą jesteś w stanie zaakceptować. Co jeśli rekruter naciska na jedną kwotę? Jeśli rekruter bardzo nalega na to, żeby podać konkretną kwotę, możesz powiedzieć, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, zakres obowiązków, moje oczekiwania to około X złoty brutto. Jednak jestem otwarty na dyskusję, zwłaszcza biorąc pod uwagę pełen pakiet benefitów, który Państwo oferują. Pamiętaj o benefitach pozapłacowych. Wynagrodzenie to nie tylko podstawa. Zawsze bierz pod uwagę cały projekt, pakiet, który możesz otrzymać. Może to być ubezpieczenie zdrowotne, karta sportowa, opieka medyczna, fundusz szkoleniowy, praca zdalna, elastyczny czas pracy, służbowy samochód, telefon, laptop. To wszystko elementy mogące znacząco podnieść wartość oferty. Kolejny temat. Zawsze uzasadniaj swoje oczekiwania. Dlaczego jesteś tyle wart? Pokaż swoje wartości, nie podawaj kwoty z sufitu. Uzasadnij, dlaczego Twoje oczekiwania są takie, a nie inne. Odwołaj się do swojego doświadczenia, konkretnych osiągnięć, unikalnych umiejętności, które właśnie pokazały, że jesteś warty dla danej firmy. Przykład. Moje oczekiwania finansowe miesięcznie mieszczą się w przedziale od X do Y. Wynikają z moich ośmiu lat doświadczenia w branży I T, gdzie udało mi się osiągnąć konkretne rezultaty, osiągnięcia. Wierzę, że moje doświadczenie i umiejętności, konkretne umiejętności możesz jeszcze raz wymienić, podkreślić, będą cennym wkładem w Państwa projekt. Bądź gotów na kontrpropozycję i elastyczność. Nie mów tak od razu, kiedy otrzymujesz ofertę. Podziękuj i poproś o dzień lub dwa na przemyślenie. Nigdy nie akceptuj natychmiast, nawet jeśli bardzo jest to dobra oferta. To daje Ci czas na analizę i ewentualne przygotowanie. Dzisiaj tak naprawdę ważne jest, aby rozważyć, co jest dla Ciebie najważniejsze. Czy tylko pieniądze, czy może elastyczny czas pracy, możliwość rozwoju, a może konkretne benefity. Jeśli firma nie może zaoferować wyższej pensji, może być otwarty na negocjacje również w innych obszarach. Zakończ negocjacje profesjonalnie i z szacunkiem, nawet jeśli nie w zgodzie z Tobą, niezależnie od wyniku negocjacji, zawsze zakończ je profesjonalnie i z szacunkiem. Podziękuj rekrutowi za jego czas i ofertę, którą złożył. Budowanie dobrych relacji jest ważne, nawet jeśli tym razem nie dojdzie do porozumienia. Nigdy nie wiesz tak naprawdę, kiedy wasze drogi ponownie się przetną. Negocjacje to proces, w którym obie strony mają wygrać. Nie bój się więc mówić o swoich oczekiwaniach, ale róbcie to z szacunkiem i profesjonalizmem. Powodzenia zatem w negocjowaniu wymarzonej pracy. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny i wartościowy. Pomoże Ci osiągnąć wymarzoną pracę i Twoje cele zawodowe. Pamiętaj, aby subskrybować ten kanał i nie przegapić kolejnego odcinka. Jeśli szukasz partnera w negocjacji i potrzebujesz, aby Cię do tego przygotować, zapraszam na moje social media. Link do strony internetowej znajdziesz w opisie w w w kropka lipphouse kropka com. Serdecznie Cię polecam i ściskam za Ciebie kciuki. Pozdrawiam, Artur.